Nieustanny stres. Serio, dosłownie wieczny, bo od codziennego wychodzenia do szkoły i zastanawiania się, co takiego dziś mnie w niej czeka, do stresu przed tym, co pomyślą o mnie ludzie, gdy zrobię coś głupiego, aż po nieustanne myślenie o tym, że nie uda mi się w życiu nic osiągnąć. To wszystko czułem od trzeciej klasy podstawówki aż do pierwszego roku studiów, aż do momentu, w którym dowiedziałem się, co to w ogóle jest stres, jednocześnie poznając narzędzia, dzięki którym niezwykle łatwo jesteśmy w stanie sobie z nim radzić. I nie mówię tutaj wcale o medytacji, a o technikach, które dosłownie w kilka sekund są w stanie wyeliminować cały stres, który się w nas kumuluje. Ja jestem Tymek, moim celem jest pomóc młodym, zagubionym mężczyznom odnaleźć w życiu drogę do stania się najlepszą wersją samego siebie, a w tym filmie powiem Ci, jak wreszcie wygrać ze stresem. Potrafiąc się z nim uporać, będziesz miał niesamowitą przewagę nad ludźmi, którzy wiecznie się stresują. Ponieważ dużo łatwiej będzie Ci podejmować decyzje, dużo łatwiej będzie Ci radzić sobie z porażkami, a co najważniejsze, Twoje codzienne życie będzie dużo lepsze. Zacznijmy od tego, co to w ogóle jest stres. Stres to reakcja naszego organizmu na wydarzenia, które według nas przekraczają nasze zdolności do poradzenia sobie z nimi. Na przykład gdy nasi przodkowie, którzy żyli jeszcze w jaskiniach, widzieli zwierzę, które zdecydowanie miało nad nimi przewagę, stresowali się. Bardzo ważną rzeczą jest, że system w naszym organizmie, który odpowiada za stres, jest generalny. Co z biologicznego punktu widzenia oznacza, że każdy z nas ma umiejętność dosłownie wciśnięcia pedału hamulca i zażegnania całego stresu. Rozwiązania takie jak masaż, ciepła kąpiel czy medytacja, o której już wspominałem, są świetne, ale przecież gdy nauczycielka weźmie ci do tablicy, to nie powiesz jej, proszę pani, chwila, tylko skoczę na masaż. Chcemy podbić do jakiejś dziewczyny, chcemy napisać dobrze sprawdzian, chcemy skupić się na czytaniu, ale nie możemy przez to, że się stresujemy. Dlatego powiem Ci o technice, która, tak jak już mówiłem, dosłownie w chwili obecnej jest w stanie wcisnąć hamulec, zatrzymując stres, ale żeby ją poznać, musisz najpierw wiedzieć o jednej rzeczy. Co takiego nie działa, a czego wszyscy używają, gdy zaczynamy się stresować? Mówienie sobie i innym, że mają się uspokoić. To jedynie pogarsza sytuację, ponieważ skupiamy się wtedy na tym, że jesteśmy zestresowani i że szybko musimy usunąć stres z naszego organizmu, ale tak jak już mówiłem, system się uruchomił, hormony są już w Twoim ciele i żeby się ich pozbyć, musimy uruchomić tak zwany przywspółczulny układ nerwowy, który od razu jest w stanie zatrzymać cały stres, jaki pojawił się w organizmie. Wyobraź sobie teraz, że ćwiczysz na siłowni i musisz wycisnąć bardzo duży ciężar. Co dzieje się z Twoim oddechem? Przyspiesza. Gdy Twoje wdechy są szybsze i dłuższe, Twój organizm, a co za tym idzie, Twój system nerwowy się pobudza. Za to gdy wydechy są dłuższe niż wdechy, Twój cały organizm się uspokaja. I po co Ci to mówię? Ponieważ technika, której możesz użyć zawsze, gdy się stresujesz i o której Andrew Huberman mówił w swoim podcaście o tym, jak radzić sobie ze stresem, nazywa się fizjologicznym westchnieniem. Jest ona najszybszą techniką do tej pory odkrytą w dziedzinie walki ze stresem i polega na podwójnym wdechu i długim wydechu. Dokładnie w taki sposób.
Za każdym razem, gdy czujesz się zestresowany, weź głęboki wdech nosem. Aż ja się teraz odstresowałem. Na końcu możesz zauważyć, że biorę jedynie króciutki wdech. Jest tak, ponieważ praktycznie maksymalna ilość powietrza jest już w moim organizmie i muszę jedynie dopełnić go leciutkim wdechem, a następnie zrobić długi i powolny wydech. Ta technika nie dość, że cię odstresowuje, to pomaga ci mówić dużo płynniej, a twoja twarz przestaje wyglądać na zestresowaną, nawet jeśli przed chwilą odczuwałeś te emocje. No dobra, więc poznałeś już technikę, jak w czasie rzeczywistym jesteś w stanie się odstresować. Ale czy zadałeś sobie kiedyś pytanie, czy stresowanie się może być dobre? Żeby na nie odpowiedzieć, wyodrębnimy trzy rodzaje stresu. Krótko, średnio i długoterminowy. Krótkoterminowy stres pomaga w zwalczaniu chorób, ponieważ adrenalina, czyli hormon, który wydziela się wraz z uruchomieniem ciągu neuronów, jest zabójcą chorób. Wyobraź sobie to w ten sposób, że żeby zachorować, najczęściej musisz przenieść jakiegoś wirusa lub bakterię do swojego organizmu, a adrenalina, wydzielając się, po prostu niszczy te małe pasożyty. Dlatego właśnie jeśli rzadko narażamy się na krótkoterminowy stres, możemy chorować dużo częściej. Są dwie techniki, które znam, dzięki którym jesteś w stanie stresować się w kontrolowany sposób. Pierwszą są zimne prysznice i jeśli ich nie lubisz, to za chwilę podam Ci taką, która nie wymaga od Ciebie polewania się zimną wodą. Ważne jednak, żebyś wiedział, że gdy wchodzimy do zimnej wody, nasze ciało od razu zaczyna się stresować, ponieważ odczuwa, jakbyśmy byli w niebezpieczeństwie. Zaczyna wydzielać adrenalinę, co pomaga nam zarówno w pobudzeniu się, jak i w zwalczaniu wirusów długoterminowo. Oczywiście nie stosuj ich, gdy już jesteś chory, a bardziej stosuj je jako profilaktykę w zapobieganiu chorobom. Ja od roku codziennie biorę zimne prysznice i w tym okresie zachorowałem raz na zatoki, które choruję niestety co roku, ale jeszcze jakieś 2-3 lata temu byłem chory dosłownie przynajmniej raz w miesiącu i potrafiłem chodzić z zatkanym nosem przez cały rok. I drugą techniką, do której nie będzie potrzebna zimna woda, będzie metoda oddechowa Wima Hofa. Jest to wykonanie 25 szybkich wdechów i wydechów, po czym następuje wstrzymanie oddechu na jakiś czas, a następnie wdech i przytrzymanie go przez 15 sekund. Potem powtarzamy ten proces jeszcze 2 razy, ale ważne jest, żeby nigdy nie robić tej metody w wodzie, prowadząc samochód, albo jeśli masz jakieś problemy zdrowotne. Osobiście ją stosuję, link masz do niej w opisie, ale najlepiej porozmawiaj z lekarzem, jeśli chcesz zacząć ją praktykować. Czyli podsumowując, krótkoterminowy stres jest super, ale kluczem jest to, żebyś był w stanie go wyłączyć w momencie, kiedy nie chcesz się już stresować. Przejdźmy do stresu średnioterminowego, który polega na tym, że jesteś w stanie oddzielić swój umysł od ciała. Na przykład gdy trenujemy, nasze serce bije dużo szybciej niż zazwyczaj, co jest oznaką stresu. Aby sprawić, że twoje ciało na spokojnie może być przeciążone, gdy twoja głowa nadal będzie skupiona, zacznij patrzeć na świat szerzej. Chodzi o to, że zazwyczaj trenując, Patrzymy się dokładnie w jeden punkt, skupiając się na tym, żeby jak najlepiej wykonać technikę, skupiając się na tym, że obecnie nasz organizm jest zestresowany, a kluczem średnioterminowego stresu jest to, żeby oddzielić swoje ciało, które obecnie jest zestresowane, od umysłu, który może skupić się przez to, jakie rzeczy cię otaczają. I ostatni rodzaj, jakim jest długoterminowy stres, z którym jesteś w stanie sobie poradzić przez trening, sen i dobrą dietę. I o tym wszystkim nagrałem albo nagram jeszcze filmiki, ale już teraz możesz wbić na mojego Discorda i zgarnąć darmowego PDF-a, w którym tłumaczę najważniejsze aspekty, jakie musisz spełniać, żeby twój sen był jak najlepszy. Żeby radzić sobie z tego rodzaju stresem, który dla naszego organizmu jest niesamowicie wyniszczający, bardzo ważne są dobre relacje z ludźmi wokół ciebie. Człowiek jest istotą społeczną, dlatego inne osoby są nieodłączną częścią jego życia. Jeśli masz chociaż jednego przyjaciela, któremu ufasz i z którym jesteś w stanie na spokojnie powiedzieć wszystko, nawet nie zdajesz sobie sprawy, jakie masz szczęście. Za to jeśli go nie masz, to naprawdę wbij na naszego Discorda i nawiąż relacje z ludźmi, którzy mają podobne zainteresowania co ty. Upewnij się, że spędzasz wystarczającą ilość czasu wśród takich właśnie ludzi, wśród swojej rodziny, wśród swoich przyjaciół, bo bez tego nie dość, że możesz narazić się na izolację, to jeszcze twój długoterminowy stres będzie na dużo wyższym poziomie. Kolejną techniką, dzięki której jesteś w stanie poradzić sobie z długoterminowym stresem, będzie codzienne zapisywanie tego, za co jesteś wdzięczny. Zobacz, jaki piękny świat cię otacza. Zauważ fakt, że masz gdzie spać, że gdy pada deszcz, to nie budzisz się mokry, tylko masz dach nad głową. Wielu ludzi w ogóle tego nie dostrzega. Bez przerwy stresując się tym, co będzie w pracy, tym, co ludzie pomyślą o nich, gdy zrobią coś głupiego, tak jak ja, gdy byłem młodszy. Ale nie widzą tego, że tak naprawdę ma się to nijak do faktu, że mamy gdzie mieszkać, że mamy co jeść, że mamy z kim się spotkać i że jesteśmy grupą młodych, ambitnych chłopaków, których stać w życiu na osiągnięcie każdego swojego marzenia. Jak widzisz, stres wcale nie musi być taki straszny, jak na niego patrzymy. Nie mamy często wpływu na to, co dzieje się wokół nas. Mamy za to ogromny wpływ na to, jaką wartość przypiszemy danym wydarzeniom i czy zaczniemy się przez nie stresować, czy może stwierdzimy, że nie są one warte naszej energii. Jeśli chcesz ze mną porozmawiać jeden na jeden, to klikaj drugi link w opisie, kliknij ten film, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej i bądź najlepszą wersją samego siebie.